Proszę Panią, chciałem dopytać, jak ta kampania już się kończy, czy mogłaby Pani podsumować swój program, bo Pani, Pani powiedziała tak bardzo krótko, a chociażby w kilku zdaniach troszeczkę więcej, ewentualnie właśnie o problemy socjalne, o co Pani walczy, problemy wykluczenia, problem, problem wykluczonych, problem, problem socjalny i gospodarczy.
Mhm. Mhm. Ja, w, jeżeli dostanę się do Sejmu, będę zajmowała się e, głównie kwestiami e, dotyczącymi e, równego statusu kobiet i mężczyzn. W tej kwestii chciałabym zabiegać po pierwsze o e, zmianę restrykcyjnej ustawy antyaborcyjnej, tak żeby kobiety i w Polsce mogły decydować o wszystkich sprawach związanych z rozrodczością, żeby miały dostęp do antykoncepcji, żeby była dostępna dla wszystkich edukacja seksualna, żeby było również dostępne leczenie niepłodności metodą in vitro, no i oczywiście, żeby w przypadkach koniecznych również kobieta miała możliwość legalnego przerwania ciąży. Więc to jest jedna kwestia. Druga kwestia to jest udział kobiet w życiu politycznym i tutaj będę zabiegała o to, żeby znowelizować obecnie obowiązującą ustawę kwotową i sprawić, żeby ta ustawa została, stała się, tak jak postulowały środowiska kobiece, ustawą parytetową, to znaczy, żeby na listach wyborczych byli, by, by, było pięćdziesiąt procent kobiet i pięćdziesiąt procent mężczyzn, w tym i żeby układ był suwakowy, czyli kobieta, mężczyzna, kobieta, mężczyzna. Następna kwestia to są to, to właśnie kwestie do, dotyczące wykluczenia i biedy. Wiemy, że społeczeństwo nasze coraz bardziej się rozwarstwia, że rośnie grupa osób najuboż-, najbogatszych, ale jest to wciąż jest to mała grupa, natomiast bieda i wykluczenie staje się udziałem coraz większej części naszego społeczeństwa. Liczba dwóch milionów bezrobotnych świadczy o tym, że mamy bardzo poważny problem i ten problem dotyczy zarówno osób młodych, które próbują wejść na rynek i które niestety są ofiarami różnych praktyk i właściwie łamania prawa, czyli jeżeli już udaje im się znaleźć pra-, pracę, to najwyżej mogą liczyć na tak zwane umowy świeciowe, śmieciowe, które nie gwarantują im niezbędnych, niezbędnego wsparcia socjalnego. I oczywiście w ten sposób pozbawia ich możliwości kredytów, prawda, i, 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 i nie zapewnia bytu przyszłości, w przyszłości. Kolejna kwestia to osoby starsze, które u nas coraz bardziej są wykluczone. Osoby starsze, również te, które jeszcze chciałyby pracować, mają ogromny kłopot z utrzymaniem się na rynku pracy, bo są po prostu dyskryminowane z uwagi na wiek.
No i tutaj kwestie, to jest bardzo szeroki kompleks zagadnień, ale przede wszystkim chciałabym się skupić na tym, żeby przede wszystkim kwestie, w jaki sposób pracodawcy zatrudniają, żeby to było monitorowane przez Państwową Inspekcję Pracy i żeby wszelkie niepokojące zjawiska były, były przedmiotem, przedmiotem zmiany i przede wszystkim przedmiotem zainteresowania polityki rządu w tym, w tym zakresie, co zrobić, żeby tym negatywnym zjawiskom przeciwdziałać. Kwestia również osób niepełnosprawnych, niby, no tutaj jest przede wszystkim potrzeba przyjęcia O N Z-owskiej konwencji os-, dla, dla osób niepełnosprawnych. Nie wiadomo, dlaczego Polska wciąż tego jeszcze nie przyjęła. No i oczywiście realizacji tej konwencji. No i też oczywiście pilna potrzeba wprowadzenia do naszego porządku prawnego Karty Praw Podstawowych Unii Europejskiej. Także to są te kwestie dla mnie najważniejsze, które, którymi, o które będę zabiegała w Sejmie.